Siemaneczko, z tej strony Wojplu, dziś zagramy sobie w Stumble Guys. Jak widzicie, mam już 76 żetonów i 90 gemów. To dlatego, bo zbieram na, że będę robił jakiś fajny opening w Stumble Guysie z spinów różnych. Nie będzie on jakiś duży, ale postaram się zrobić jakiś fajny opening. No, a na razie zakręćmy sobie darmowym spinem i dzisiaj będziemy też zbierali klejnoty i te różne rzeczy, żeby mieć jak zrobić ten opening. Ok, to zakręćmy sobie dzisiaj na sam początek darmowym takim spinem. No i co nam wypadnie? Jeden żeton, ale słabo. No dobra. Nie szkodzi. No dzisiaj nie będę robił żadnego openingu, dziś sobie, jak już mówiłem, będziemy tutaj grali w różne gierki, żeby pozdobywać te różne rzeczy. Na przykład tutaj będzie można zdobyć. Ten tutaj już trochę grałem, więc jesteśmy w tych top 25%. No ale chcemy być chyba jeszcze wyżej, no to zagrajmy sobie. Tu są te różne block dashe, więc fajnie myślę, że będzie się w to grało. No. Na początek będzie zwykły block dash, później laserowy i na końcu chyba ten block dash endless, czy jak to tam się nazywało, jakoś tak. Okej, na początek ten zwykły, jak mówiłem. Okej. No, ja cię, prawie byśmy na sam początek odpadli, bo ktoś nas popchnął chyba. Albo nie wiem w zasadzie, co się stało, to było dziwne. Nie chciałem tam emotką zastopować, no ale zaraz odpadniemy przez tą emotkę. Aha, okej. Co tu się stało? Prawie odpadliśmy. Ale dobra, teraz już bez wygłupiania. Przechodzimy tutaj. Dobra. I przeszliśmy. Okej. Dobra. Laser dash teraz jest. Okej.
Dobra. Spróbujmy może przeniknąć przez ścianę, ale nie udało nam się. Będę tak próbował przenikać. Na razie nie, ale... Znaczy teraz może jak będzie taki dobry, tu można spróbować. Okej. Tutaj. I udało nam się. Okej. Dobra. I teraz ten najtrudniejszy. Okej. Ja chcę sobie nazwę zmienić, ale potrzebujemy 100 klejnotów. Ale nie wiem w zasadzie, czy będę zmieniał, czy nie. Jeszcze tak tą nazwę. Bo nie wiem, czy jest sens wydawać na nazwę jakąś głupią klejnotów, jak można sobie na przykład zakręcić spinami albo pozbierać klejnoty na karnet, nie? Dobra. Czemu on trzyma tą taką czaszkę w ręce, ten taki królik? Dobra. Teraz coś taki jakiś prosty znowu. Tutaj. O nie. Okej, udało nam się szczęśliwie się tak odbić. Okej. Mamy już falę 12. O nie, teraz te bloki, ja ich nie lubię. Okej, udało nam się przejść. O nie, zniszczyłem to. Zepsułem. O nie, i co teraz? No i nam się nie udało. Odpadliśmy. Przez te głupie kolce. No niestety. Okej, no to zagramy jeszcze raz. W to samo. Dobra.
Okej, no to tutaj jesteśmy. O nie, w sumie jakąś emotkę dałem. Nawet nie wiedziałem, że ja mam tą emotkę. Bo on miał tą czaszkę w ręce. Nie wiem, ja nie potrafię tak mieć. Tak grała tam taka jedna osoba, ten królik taki. Ale to we wcześniejszej rundzie. Jak on to przeszedł? Że on tutaj tak się odbił jeszcze i przeskoczył ten blok. Ktoś tak zrobił. Ten taki Superman. Jak on to zrobił? Dobra. Udało nam się przejść. Jesteśmy już w drugiej rundzie. Okej, laser dash. Dobra. Dobra, przeszliśmy to. O nie, co tutaj się zbagowało znowu? Już takie jakieś bugi mieliśmy, dziwne. Okej, tutaj przechodzimy. Dobra. Okej. Jest, udało nam się przejść. No. 8 osób zostało. No i block dash endless na koniec. No i dobra. Fala pierwsza. Okej. Dobra. Nie udało nam się przeniknąć, niestety. Nie, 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 nie. No na takim prostym bloku jakbyśmy odpadli, to by było słabo. Dobra.
Okej. O nie. Musimy tutaj przejść. No nie, i co my teraz zrobiłem? Co ja teraz zrobiłem? Nie. Ale słabo nam poszło w tym Block Dash Endless. Dobra, dalej jesteśmy w top 25%. To nie wiem, tutaj są jakieś turnieje. Za 4 minuty się ten zacznie. Ale nie, na razie to nie. Możemy sobie zagrać w... nie wiem, w które możemy zagrać w to na przykład. Za gemy. Okej. Jeszcze musimy poczekać, aż tu jakieś osoby dołączą. No. No i jeszcze wbijajcie na kanał mojego kolegi Millera. On tam też nagrywa, może z nim nagram też coś. Jak wchodzicie na moją stronę główną na YouTubie, to tam jak dacie na sam dół, to tam będzie ten kanał od mojego kolegi Millera. No i zasubskrybujcie go, dawajcie mu łapki w górę i w ogóle. No i mi też. Wtedy będzie bardzo miło. O ja cię... Co tu się stało? Jak nas wywaliło? Dobra, dostaliśmy plus 40 tego. Tego czegoś, no. No i ja myślę, że na dziś to już będzie tyle. Zapraszam do moich poprzednich filmów. Zasubskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Jeszcze dajcie sobie dzwoneczek. Ale poczekajcie, zanim skończymy, to jeszcze odbierzmy sobie te losowanie tutaj. Kręcenie, jak zwał, tak zwał. No i co nam wypadnie? Proszę, niezwykłe. Okej, rzadki nam wypadł. Nawet nie mieliśmy go. No. No i na dzisiaj to już będzie po prostu tyle. No to cześć i miłego dnia.